Zadanie drugie, e, ćwiczenia. W tym zadaniu mamy, mamy porównać liczby, która jest większa, która mniejsza i pomiędzy tymi liczbami wstawić znak większości bądź mniejszości. Tych przykładów jest tutaj dosyć sporo w tym zadaniu. Najpierw zaczniemy od y, przykładu A, gdzie są cztery takie ułamki do porównania. Najpierw mamy tak, jedną siedemnastą i minus pięć dwudziestych siódmych. Tutaj jeszcze na początku są takie dosyć proste te przykłady, no bo myślę, że to jest dla Was wszystkich jasne, że jak mamy liczbę ujemną, to zawsze liczba ujemna jest mniejsza od dodatniej. Dlatego tutaj, mimo że to są ułamki, to nie ma tutaj większej trudności, no bo skoro minus pięć dwudziestych siódmych ma minus, a jedna siedemnasta minusa nie ma, to wiadomo, że minus pięć dwudziestych siódmych będzie liczbą mniejszą. Następny ułamek minus trzydzieści dziewięć dwudziestych trzecich i jedna siedemdziesiąta. Tutaj też e, nie ma jakichś zbytnich wątpliwości. Mamy liczbę ujemną, dodatnią, więc ta dodatnia zawsze będzie większa od ujemnej. Tutaj nie ma znaczenia, że to jest ułamek. W kolejnym przykładzie tutaj już nie mamy liczby ujemnej, ale widzimy, że w jednym ułamku, tutaj w dwunastu jedenastych, licznik jest większy. Jeżeli licznik jest większy, to zawsze z takiego ułamka możemy wyciągnąć całość, czyli dwanaście jedenastych to by było równe jeden i jedna jedenasta, tak? Bo w dwunastu się mieści jedna jedenastka, jeszcze jeden zostanie. Więc jeżeli tutaj mamy jeden i jedna jedenasta, a tu mamy ułamek, no to jeden i jedna jedenasta jest więcej, jest to więcej niż jedenaście dwunastych, bo ułamek, jeżeli ma mniejszy licznik, to zawsze jest to jakaś część całości, bo ułamki to są takie części, czyli część całości, no chyba że mamy całość, no to wtedy to już jest więcej niż jeden. Natomiast ułamek jako taki, który ma mniejszy licznik, zawsze jest mniejszy od jedynki, stąd tutaj jak mamy więcej niż jeden i mniej niż jeden, to jedenaście dwunastych, no to taki znak tutaj wstawimy, będzie to poprawnie. W kolejnym przykładzie widzimy, że jest podobnie jak wyżej, że też ten ułamek po lewej stronie, czyli siedem szóstych, to tutaj mamy licznik większy od mianownika, więc tutaj też jest to więcej niż jeden ten ułamek, bo to jest jeden i jedna szósta, bo w siódemce się szóstek mieści jedna i jeszcze jeden zostanie. osiem dziewiątych, skoro ten licznik jest mniejszy niż mianownik i nie ma całości, to jest to mniej niż jeden. Więc ten ułamek, który jest większy niż jeden, będzie większy, czyli większy jest ten po lewej.
W tym zadaniu mamy jeszcze sporo podpunktów do omówienia, bo podpunktów tutaj mamy aż od B do F i w każdym podpunkcie są po cztery przykłady. Pozostałe przykłady są tak samo też omówione, wytłumaczone i jest to bonus dla osób wspierających kanał. Zapraszam do zajrzenia na moje playlisty, jakie podręczniki nagrywam i jakie książki są nagrane, wytłumaczone i jakie mogłyby być Wam pomocne w nauce. Warto sobie zajrzeć.